Dzisiaj chciałabym Ci opowiedzieć o mieszkaniach, które są zaaranżowane w stylistyce bardzo mocno yin, czyli ciemno, ponuro, nie wiadomo co z tym zrobić. Zapraszam na odcinek. Czasami zdarza mi się konsultować mieszkania, które odziedziczyłyście po mamie, po babci, albo macie je urządzone w pewnej stylistyce z lat 90., 2000. Ona już jest bardzo mocno passé. Mieszkanie, jeżeli dom zrobiony jest w ciemnej kolorystyce, jeżeli ta kolorystyka została, czy meble zostały wprowadzone w latach 2000 czy 90., to pora, żeby to zmienić. Zmienić to możemy różnymi sposobami. Możemy wprowadzić dekoracje, możemy wprowadzić nowe meble i to jest najprostsze. Możemy wprowadzić nowe podłogi, możemy wprowadzić nowe kolory na ściany. I nad tym będzie pracował konsultant Feng Shui w tej wersji takiej aranżacyjnej. Ale uwaga, jeżeli pracujemy, jeżeli mamy konsultację Feng Shui, to ta wersja aranżacyjna jest taką wisienką na torcie. Dlaczego? Dlatego, że my przypatrujemy się, czy dom, który jest zrobiony w takiej ciemnej, ponurej stylistyce, tak jak mówię, być może odziedziczonej, ktoś tam wcześniej mieszkał, było mu dobrze, być może było to zrobione bardzo dawno temu. Ta stylistyka bardzo mocno, po pierwsze, stabilizuje energię, stabilizuje to, co w domu się dzieje. I teraz w momencie, jeżeli masz stabilizację tego, co jest super, co jest fantastyczne, super. Ale w momencie, jeżeli coś ci nie wychodzi, jeżeli się rozstałaś z kimś, jeżeli nie masz energii, jeżeli przychodzisz do domu i widzisz, że energia, którą miałaś na zewnątrz, to nie jest to samo, co masz w domu, bo od razu wszystko siada, to warto zastanowić się, czy my możemy takie mieszkanie, ten dom ruszyć. I ja jako konsultant Feng Shui mówię zdecydowanie tak. Jeżeli mówimy o samej konsultacji Feng Shui, już tym profesjonalnym, to oczywiście pracujemy na dwóch kluczowych energiach. Jest to energetyka yin i energetyka yang, czyli yang wszystko co jasne, co lekkie, co śliskie, pełne wzorów, pełne kolorów, pełne radości i energetyce yin, czyli ciemność, czyli stabilizacja, czyli ciężkie meble, czyli chropowatość, czyli takie bardzo mocne osadzenie, czyli ciężkie stoły, ciężkie krzesła, ciemne kanapy, ciemne meble. To wszystko stabilizuje bardzo mocno energię i nawet sama to możesz poczuć, że bardzo mocno Cię to przytrzymuje w miejscu.
Takie dobrze zrobione mieszkanie to jest równowaga tej energii kobiecej, energii męskiej, tego yin i tego yang. Nad tym bardzo mocno pracuje konsultant. Druga rzecz jest taka, zresztą już o tym mówiłam w poprzednim wideo, że pracujemy na tych najważniejszych miejscach w danym roku, te, które przynoszą nam bardzo dużo dobrej energii. Wycofujemy się z tych miejsc, które przynoszą nam tej energii zdecydowanie mniej albo przynoszą ją niekorzystną. Dodatkowo pracujemy na Twoich czterech najważniejszych dla Ciebie miejscach, które wynikają, które powiązane są z Twoją datą urodzenia i patrzymy, gdzie masz ten swój obszar well-beingu, gdzie masz obszar powiązany z relacjami, ze związkiem, patrzymy, gdzie masz obszar powiązany z ruszeniem do przodu, z wsparciem finansów i wiele, wiele innych obszarów. Droga kobieto, droga dziewczyno, jeżeli czujesz, że Twoje mieszkanie z jakiegoś powodu Cię przytrzymuje, Cię zatrzymuje, Cię osadza w miejscu i Ty wracasz do tego mieszkania i czujesz, że nie masz tutaj energii, to znak, to pierwszy znak, żeby coś z tym fantem zrobić. Dlatego, że podstawą takiego dobrego feng shui, dobrze urządzonego domu jest energia, która jest w ruchu, jest energia płynąca, jest energia wibrująca. Czyli ty wracasz do swojego mieszkania, mówisz: o Boże, jak tu jest cudownie, ja tu chcę w ogóle zostać, ja tutaj chcę być, chcę być tu jak najdłużej mogę, zapraszam tutaj ludzi i wszystko mi płynie. Płyną finanse, płyną relacje, wszystko się bardzo fajnie manifestuje. Ale uwaga, nie jesteśmy na poziomie myślenia magicznego, jesteśmy na profesjonalnym feng shui i to profesjonalne feng shui daje nam taką odskocznię do działania. Mam dobrze ustawiony dom, mam dobrze ustawione biuro bądź firmę i dlatego chce mi się działać, bo o to chodzi. To nie jest tak, że tak jak zawsze mówię, przychodzi piękny Brad Pitt i mówi, czy pani wyjdzie za mnie. Absolutnie nie. Natomiast to jest tak, że masz energię do tego, żeby wyjść, żeby spotykać się z ludźmi, żeby być pełna radości, pełna uśmiechu, pełna tej właśnie wibrującej energii. Zapraszam Cię do konsultacji Feng Shui Twojego mieszkania, Twojego domu. Zapraszam Cię na studiofengshui.pl.